Dziś okazało się, że jesteś kierownikiem do końca sezonu. Jak się z tym czujesz i czy to jest wyzwanie?
No tak, no gdzieś takie decyzje w tym, w tym ostatnim tygodniu e, zapadły. E, no mimo, że jestem w klubie gdzieś tutaj już ładnych parę lat, no to na pewno e, coś nowego, e, na pewno wyzwanie, ale jakby tutaj e, dla każdego nas najważniejsze jest, żeby, żeby gdzieś e, wszystko tak to pospinać, e, żeby na boisku wszystko się, wszystko się zgadzało i do tego będziemy dążyć.
Panie sędzio, czy jest duża różnica w sędziowaniu pierwszej ligi a ekstraklasy?
Na pewno troszeczkę różnica umiejętności na pewno jest zauważalna, natomiast w pierwszej lidze poziom walki praktycznie w każdym meczu jest zdecydowanie wyższy. Gdzieś, gdzieś te mecze są bardziej zacięte, wydaje się, że każda drużyna może z każdą wygrać, więc to powoduje, że, że na pewno ta liga jest interesująca.
Woli pan sędziować na boisku, czy jako sędzia V A R?
Zdecydowanie na boisku.
No i ostatnie pytanie, gdyby miał pan określić, co jest najtrudniejsze w byciu sędzią, to co by to było?
W zasadzie nie ma trudnych rzeczy w byciu sędzią, jeżeli jesteś dobrze ustawiony i widzisz wszystko dobrze. E, natomiast no mówię, no to jest tak jak, tak jak bycie piłkarzem, z tym, że tu jesteś sam na boisku, a nie masz, masz tylko dwóch współpartnerów na, na, na liniach, którzy mogą ci pomóc. E, na boisku masz jednak cały kolektyw jedenastu, jedenastu zawodników, więc to jest duża drużyna. E, co jest, co jest najtrudniejsze? Nie, nie ma jakichś takich trudnych rzeczy. Myślę, że całość jest naprawdę fajną, fajną przygodą dla mnie i, i mam nadzieję, że jeszcze troszkę posędziuję.
Na Tyskiej Gali Sportu zdobyłeś miano najpopularniejszego młodzieżowe-, młodzieżowego sportowca roku. Jak ty się z tym czujesz i czy się tego spodziewałeś?
Mm, Uczucie na pewno bardzo, bardzo przyjemne, fajne wyróżnienie, docenienie pracy przez kibiców, przez inne osoby. Czy się spodziewałem? No nie spodziewałem się, no szedłem z niewiadomą tak naprawdę na tą galę, więc nie, nie wiedziałem do końca, czego się mam spodziewać.
Jak to się stało, że rozpocząłeś przygodę ze speakerką?
Oj, żebym ja to sam pamiętał. No, generalnie jak wszystko w, w naszym życiu dzieje się głównie przez przypadek. Odrobina szczęścia, no i stało się. No.
Jeżeli chodzi o kursy i mecze, które musiałeś odbyć zanim w pierwszej lidze, to ile tego było i, i czy ciężko jest być speakerem?
Zacznę od końca. Speakerem nie jest zbyt ciężko, aczkolwiek to zależy wszystko od tego, jak się do tego przykładamy. A co do kursów, no przepustką do szczebla centralnego jest kurs organizowany przez P Z P N, trzydniowy kurs w Warszawie. A później to już jest wszystko nasza inwencja twórcza i to do tego, jak podchodzimy do tematu. Czy chcemy się doszkalać, czy po prostu bazujemy na tym, co żeśmy wypracowali na kursie w P Z P N-ie i bawimy się dalej.
Ostatnio na twoim profilu był temat speakera A I i o co tam chodziło i co o tym myślisz?
Hmm. E, powiem tak, wkrętka, e, patrząc tak z mojego punktu widzenia, nawet mi się udała, e, bo brzmiało to dosyć, e, dosyć poważnie i na serio. E, czy tak będzie w przyszłości? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. E, bo tak naprawdę nic ani nikt nie zastąpi e, prawdziwego, żywego speakera, który ma kontakt z publicznością, wie jak reagować, wie jak nawiązać z nimi łączność i jakąś współpracę. Także no, ja mam nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie. Jak będzie? Tego nie wiem.
Ostatnio jak się widzieliśmy, to miałeś kontuzję. Co u ciebie i jak się czujesz?
No rzeczywiście mecz ostatni w Płocku z G K S-em Tychy, no to był to pierwszy mecz po, po moim urazie ciężkim. No dobrze przebiegał ten okres rehabilitacji, udało się szybko wrócić, później w, naj-, w pierwszym meczu po powrocie strzelić bramkę, więc myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej i coraz lepiej się czuję.
No jak tutaj przyjeżdżasz, to od razu odpalają się wspomnienia?
No tak, no trzy lata to jednak jest spory kawał czasu i, i zawsze tak jak już dawniej wspominałem, miło mi się tu przyjeżdża, miło się wraca.
No troszeczkę tak gdzieś tak się przycięliśmy w, w cudzysłowiu, no ale ta liga jednak stawia swoje wymagania. Mieliśmy bardzo trudne mecze, czy to z zespołami z, z góry, czy, czy zespołami, które grały o utrzymanie, no i nie jest tak łatwo te punkty. Trochę gdzieś mieliśmy kontuzji, problemy z ustawieniem, no to trochę też szczęścia brakowało, ale wszyscy mamy nadzieję, że wrócimy na tą dobrą ścieżkę, zwycięską ścieżkę i oby to było od dzisiejszego meczu.
W ostatnim meczu strzeliłeś bramkę z tym przeciwnikiem. Jak według ciebie ten mecz może dzisiaj wyglądać, bo niestety ty na boisku się nie pojawisz?
No, na boisku się nie pojawię, ale liczę na to, że zagramy dobry mecz, yy, wysoko wyjdziemy do przeciwnika i zdobędziemy trzy punkty.
Dać panowie, za od początku, jak trzeba przerywać, to przerywamy wysoko. Od razu pokazać, że chcemy wygrać dzisiaj ten mecz. Kto wygra mecz?
G K S!
Dawać głośniej!
Raz, raz, raz! Kapitanie, urodziny ci życzę, żebyś ogarnął kolegów i żebyśmy jednak Chcieli znowu wygrywać.